Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku Coal LCC albo CLL, nie wiem. Rozpoczynamy kolejny odcinek. Także co? No, po prostu lecimy. Czy stać mnie na coś, co bym chciał kupić? Mógłbym kupić to. I czy mi się to opłaca kupować, to nie wiem. Nie, na razie nic nie będę kupować, wiecie, przeoszczędzimy. Przeoszczędzimy najwyżej, zobaczymy, co mi się tam będzie opłacać. Dobra, od razu idziemy w złoża, także już tutaj nie ma co. Kopiemy się w złoża. Drabiny mamy w razie W, więc jak utknął, to na luzaku. O to się nie boimy. Naszym kałachem sobie poradzimy, tak? No, także kopiemy, kopiemy. Idziemy po te fioletowe kamyczki. Mi się wydaje, że te fioletowe kamyczki będą bardzo opłacalne. Tylko że ich na razie będziemy wydobywać bardzo mało. Tutaj są aż 3. O, to chyba losowo jest. Dobra, to jak jest losowo, to spoko, bo ja myślałem, że to jest zależne od broni. Ewentualnie jakichś ulepszeń, ale jak nie, no to fajnie, bardzo mnie to cieszy. Bo to oznacza, że będę mógł sobie wydobyć tego bardzo dużo. O, to bym chciał bardzo wydobyć, bo widzę, że tego mam mało. Nie wiem, co to jest. Aha, to jest miedź, tak? To jest miedź prawdopodobnie. Mhm. Tak bym... Koper, czyli chyba miedź. W Minecrafcie to jest chyba koper, to jest miedź. A jak nie, no to ewentualnie nie wiem, to się mylę. O, te zielone kamyczki są fajne. Co, już mi dzień ucieka? Poważnie? O, to ja już nie wiedziałem o tym, że mi już dzień ucieka. Dobra, wracamy czym prędzej. Sobie pozbieramy. Mam bardzo mało czasu. Dobra, idziemy. Muszę to wydobyć. Ewentualnie jeszcze tutaj bym może coś ukopał. 6 sekund. Oj, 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 nie zdążę. No, zdążyłem dorzucić. Czy to miało znaczenie, żeby zaokrąglić kwotę? No nie. Dobra. Ile mamy kaski? 833. Ok, co mogę kupić? Shotguna mogę kupić, kałacha nie mogę kupić, chyba że to jest ile? 140. Ajajaj, no to dupa. No to w tym momencie, a chyba że To nic nie kosztuje. Ajajaj, no to trochę lipa. I co ja tu teraz mogę zrobić? Dobra, daj mi tego shotguna. No troszkę źle obliczyłem, no nic. Zdarza się. Myślałem, że te drabinki będą coś kosztować też, ale się przejechałem. <laughs> To nic. Troszkę mi to rozbawiło. Moja matematyka nie jest na najwyższym poziomie, jak widać. Zdarza się najlepszym, prawda? Także no, mamy chociaż shotguna. A shotgun to też nie jest taki najgorszy. No, widzimy. Cyk, cyk, siup, dup, siup, dup, siup, dup, siup, dup. A może do skrzyneczki jakiejś byśmy poszli? O, nie wiem, nie wiem, może się opłaca, może nie. Ale odrzut ma skubany. Nie, widzicie? Jak odrzuca? Patrzcie. No. Niesamowite. Dobra, ja muszę iść już na powierzchnię, bo widzę, że... Mówcie, czas mi się ukończył właśnie. Także tutaj może siup. Nie no, ten shotgun to jest trochę zły, bo będzie mi przez przypadek rozwalać to, czego bym nie chciał tak naprawdę, także to troszkę lipa. Dobra, wkopmy się tam, gdzie ja miałem te surowce swoje do wydobycia, bo też bym chciał je odzyskać tak jakby. Tylko że już mam bardzo mało czasu, więc w sumie nie wiem, czy mi się to opłaca tam schodzić po to, no postarajmy się. Dobra, mam nadzieję, że będę mógł sprzedać ten shotgun, chociaż wątpię. Wiem, że mało czasu, wiem, spokojnie. Siup, wiem, że tutaj są zadania, bo nie wiem, czy ktoś pisał, czy nie, bo nagrywam na zapas, także wiem, że tutaj są zadania. Zobaczmy, ile zarobiłem. 477. Nie jest źle. Dobra. Czy mnie stać już na kałacha, bo tak jakby przewaliłem tego kałacha. Potrzebowałbym ile? Dobra, będzie mnie stać na kałacha. Chyba że pójdę w ten kilof. Też bym mógł pójść w ten kilof. Myślę, że nawet to nie jest najgorsze. Wezmę sobie tego kilofa. No, ciul tam. Polecimy kilofem. O, i ten to fajnie się na razie kopie. Mi się podoba. Dobra, także lecimy w surowce. Będę musiał kupić lepszy ekwipunek. No, trzeba bardzo mocno zainwestować tutaj. Dlaczego ten tryb? No, początek serii. Poza tym też nie chcę się denerwować, że wiecie, daleko zaszedłem i nagle, a niespodzianka, musisz wszystko od nowa, nie? W demie nie było takiej możliwości, tutaj jest taka możliwość, także na luzie.
Bardzo mnie to cieszy, że jest to w tej wersji. Dobra, pójdźmy do skrzynki, bo jeszcze nie byłem w ogóle w tym odcinku. W ogóle chyba nie byłem. Nie, byłem. W poprzednim chyba byłem, dobra. Kaska może nie. Prędkość tych ludzi, tych pracowników, co... Nie, przepraszam, miner to jest kopacz. Tak? Tak. Dobra, to daj mi... Mortar. Nie, dobra. Nie wiem. Kasę mi daj. Dobra, na razie wezmę kasę, lecę na kasę. <laughs> Hehehe. To by powiedział. Dobra, kopiemy, kopiemy, kopiemy. Lecimy, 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 nie śpimy. Przede wszystkim bardzo szybko i... Nie ma miejsca, widzę. Widzę, że nie ma miejsca w ekwipunku. Spokojnie, zaraz mi się to... No, powinno wszystko tutaj pomieścić. Oczywiście, że tak. Dobra, tutaj kopiemy. Po te zielone ja przyjdę na pewno. Dobra, kopiemy, kopiemy, kopiemy. Nie śpimy. Dobra, tu muszę sobie wykopać jakieś wyjścia sensowne. No, oczywiście polecę też po te nowe rzeczy tutaj. Tutaj mamy kamyczki, wiem o tym, że czas mi się kończy, spokojnie. Powinienem zdążyć i to na spokojnie jeszcze pozbierać te tutaj kamyczki. Bardziej cenniejsze, prawda? No, ten węgiel sobie wezmę. Co mi się uda, to wezmę. Dobra, bo mi się czas kończy. 4 sekundy. Siup. Powinniśmy mieć 500? No, blisko. 400. Dobra, mamy tyle. Myślę, że dodatkowy czas, myślę, że może na kolejny odcinek. Teraz to ja bym sobie wziął, myślę, że plecak. Przede wszystkim zwiększony ekwipunek, żebym mógł więcej sobie pomieścić. Także myślę, że to jest dobra droga. Myślę tak. No zobaczymy, żebyśmy po prostu mogli więcej umieścić i może na jednym ranie, że tak powiem, na pierwszym podejściu jak najwięcej tego wszystkiego sobie wziąć. O, siup, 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 bierzemy, zbieramy. Teraz to ja mam duży plecak, więc no spokojnie. Mi się nie spieszy. Siup, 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 siup. Lecimy, lecimy, nie śpimy. To jest dzień gdzieś 9, czyli jeszcze jeden. I na razie będziemy mieli zakończenie tego odcinka, także bardzo... A, co się robi prawym przyciskiem, przepraszam bardzo. Aha, jak naciśniemy prawy przycisk myszy, to są kopie, nie musimy trzymać prawym przyciskiem ani nic, to po prostu to samo leci. Przydatne, nie powiem, że nie. O, dawaj, dawaj, dawaj mi te fioletowe, zbierz mi te fioletowe, proszę cię, zbierz mi te fioletowe. Dobra, lecimy, lecimy, będziemy wychodzić już za chwilę, wiem, zdaję sobie sprawę. Spokojnie.
Dobra, tutaj musimy się przebić. Lecimy, lecimy. Nie wiem, czy zbiorę te zielone. Postarajmy się. Dobra, lecimy, wychodzimy, wychodzimy. Szybko, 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 szybko musimy wyjść. Którędy, tędy, tędy, szybko, szybko, szybko. 8 sekund. Dawaj, dawaj, dawaj. Oj, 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 mogę nie zdążyć, mogę nie zdążyć. Na styk. Zdążyłem. Dobra, mamy. Ile zarobiliśmy? 670. No, to jest dosyć dużo. Dobra, pokaż mi, co ja mogę kupić na ostatni run, czyli ostatnie podejście będziemy teraz robić w tym odcinku. Nie wiem, czy mi się coś opłaca kupować. Może bombki byśmy dwie kupili, trzy, może nawet cztery bombki. Mamy drabiny, co prawda trzy, bo resztę sprzedałem za nic. Ci w sumie oddałem te drabiny. No nic, no przez głupotę oczywiście moją. Ale to nic. No, czasami zdarza się, że głupota kosztuje, prawda? No, dobra. Tutaj walniemy bomby. Raz, dwa. Pyk, pyk. To się powinno rozdupczyć. No i ładnie się rozdupcyło. Okej, bierzemy pyk, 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 pyk. Myślę, że tutaj też bym chciał bombkę gdzieś strzelić. Tutaj? Tu. Dobra, pyk, pyk. Bum, bum. O, ale ładnie, dużo węgla. Piękna sprawa. Piękna sprawa. Moi drodzy widzowie, piękna sprawa, coś pięknego. Nie żebym lubił bombowe odcinki, ale no. W takiej sytuacji to jest coś pięknego, po prostu musicie przyznać, prawda? Dobra, weźmy tutaj, wykopmy, zobaczmy, co my tutaj będziemy mieli. Nie wiem, co my tu mamy. Coś różowego wypadło. Fioletowego znaczy. Dobra, wychodzimy, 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 bo ja już muszę wracać. Już 30 sekund. Tylko że coś mi się postać nie chce kopać do góry. Właśnie tego nie rozumiem. Tędyk. Dobra, już walić tamto po prostu. To co mi się uda teraz zebrać, to będzie fajnie. Będę się z tego cieszyć. 7 sekund do końca. Dobra, dajmy jeszcze to i będzie git. Dobra. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. 706, zarobiliśmy łącznie 1372, ale to już w następnym odcinku będziemy rozdawać, także trzymajcie się na razie, bardzo wam dziękuję. Trzymajcie się, cześć.